Z okazji sześćdziesiątej ósmej rocznicy zakończenia drugiej wojny światowej przy kurhanie Józefa Piłsudskiego odbył się uroczysty capstrzyk z udziałem orkiestry i pocztów sztandarowych.
Stajemy w tym roku po raz pierwszy przed kurhanem marszałka Józefa Piłsudskiego, który nie tylko dał, złożył wielki wysiłek, żeby Polska była odrodzona po stu dwudziestu trzech latach niewoli, ale także swoim życiem, swoim słowem głoszonym pokazał, jak należy żyć. Być zwyciężonym, ale nie ulec. No właśnie. Życie nasze to nieustanna walka. To walka między dobrem a złem, między prawdą a fałszem, między miłością a nienawiścią. Dlatego też stąd zaczynamy dzisiejsze nasze wspominanie i polecanie Bogu kombatantów i wszystkich, którzy zginęli w drugiej wojnie światowej. Dlatego dzisiaj stajemy tutaj, aby prosić Pana Boga, Ducha Świętego o natchnienia, byśmy tę myśl Józefa Piłsudskiego przyjęli w naszym życiu, pamiętając o tym, że im większą rolę ktoś odgrywa w społeczeństwie, w narodzie, wśród państw, tym większą ma misję do spełnienia. Tak jak Jezus Chrystus mówi, Syn Człowieczy nie przyszedł na świat, aby mu służono, lecz aby służyć i życie swoje oddać na okup za wielu.
Następnie wszyscy zebrani udali się na uroczystą mszę świętą do kościoła pod wezwaniem Świętej Trójcy.
Uroczystość patrona dzisiejszego dnia i patrona naszego narodu, świętego Stanisława Szczepanowskiego, biskupa i męczennika, oraz sześćdziesiątą ósmą rocznicę zakończenia drugiej wojny światowej pragnę serdecznie Was powitać w szczepańskim ołtarzu. Niechże ta msza święta przyniesie naszemu narodowi to, byśmy mogli budować nasz kraj, warunki materialne i społeczne w pokoju. W pokoju, który pochodzi od Boga. Niechże również ta msza święta będzie wyrazem wdzięczności za to, że mogliśmy już tyle lat przeżyć, sześćdziesiąt osiem od zakończenia drugiej wojny w pokoju.
Także i prosimy Boga, aby darował winę wszystkim, którzy przelali krew w obronie ojczyzny, a również i tych, którzy w obozach śmierci i także w czasie bombardowań, łapanek, egzekucji oddali swoje życie za ojczyznę.
Módlmy się. Wszechmogący Boże, święty Stanisław biskup, nieustraszenie broniąc Twojej chwały, padł pod ciosami prześladowców. Spraw, abyśmy dzięki jego wstawiennictwu aż do śmierci trwali w nienaruszonej wierze. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków.
Słowa Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do faryzeuszów: Ja jestem dobrym pasterzem. Dobry pasterz daje życie swoje za owce. Najemnik zaś i ten, kto nie jest pasterzem, do którego owce nie należą, widząc nadchodzącego wilka, opuszcza owce i ucieka, a wilk je porywa i rozprasza. Najemnik ucieka dlatego, że jest najemnikiem i nie zależy mu na owcach. Ja jestem dobrym pasterzem i znam owce moje, a moje mnie znają. Podobnie jak mnie zna Ojciec, a ja znam Ojca. Życie moje oddaję za owce. Mam także inne owce, które nie są z tej owczarni, i te muszę przyprowadzić, i będą słuchać głosu mego, i nastanie jedna owczarnia i jeden pasterz. Oto słowo Pańskie. Usiądź. Ja jestem dobrym pasterzem, dobry pasterz życie swoje oddaje za przyjaciół swoich. Umiłowani w Chrystusie bracia i siostry, rozpocznę nasze dzisiejsze rozważanie, tę tak piękną uroczystość W Białym Tygodniu, kiedy dekoracja także pokazuje Jezusa, dobrego pasterza, który oddał swoje życie i za mnie, i za ciebie. Dzisiejsze ważne święto to właśnie sześćdziesiąta ósma rocznica zakończenia drugiej wojny światowej. Otóż tamta nauka z historii pokazuje nam, do czego prowadzi pycha, wynoszenie narodu swego, rasa panów. Natomiast inni skazani wtedy są na śmierć. Czy to będzie socjalizm narodowy, który dochodzi do faszyzmu, czy to będzie komunizm. Oba te kierunki, jak wiemy, przez pakt Ribbentrop-Mołotow otwarły, otwarły możliwość rozpoczęcia drugiej wojny światowej. Polska pierwsza zaczęła uczestniczyć w drugiej wojnie światowej. Bo to właśnie pierwszego września na Polskę napadli Niemcy z ogromną przewagą militarną i to z trzech stron. Potem siedemnastego września znów Rosjanie, komunistyczna Rosja, Armia Czerwona. I Polacy walczyli do końca, do ósmego, a właściwie już skończyło się szóstego i siódmego, skończyły się w Berlinie walki, w której uczestniczył także mój tatuś. Otóż właśnie koniec drugiej wojny światowej, koalicji państw już teraz razem z Rosją przeciwko osi Rzym, Berlin, Tokio, to bardzo radosna wiadomość. Ludzie cieszyli się, szczególnie żołnierze, ale nie tylko. I ci, którzy wychodzili z obozów śmierci. I ci prości ludzie w różnych miejscach, którzy już nie musieli się bać bombardowań, ostrzału artylerii, czy też napadów z różnych stron.
Ja już to pamiętam osobiście, koniec drugiej wojny światowej. Kiedy potem, po kilku miesiącach z frontu, przybył nasz ojciec rodziny. Również w Lubaniu jest dużo i także w Platerówce są jeszcze ci, którzy walczyli w tej wojnie. Są także ci, którzy byli w siódmej dywizji. Stąd też ulica siódmej Dywizji. Dla wielu więc zakończenie drugiej wojny światowej i podpisanie bezwzględnej kapitulacji to zakończenie straszliwego etapu, w którym zginęło pięćdziesiąt sześć milionów istnień ludzkich, w którym zniszczono wiele miast i wsi. Niektóre były w gruzach. Pamiętam w czterdziestym piątym roku, jak wyglądał Wrocław. Ale jednocześnie dla wielu osób, którzy orientowali się w sytuacji politycznej, to był początek upokorzenia, początek zniewolenia, rozpaczy. Tych patriotów, którzy nie takiej rzeczywistości oczekiwali, walcząc w różnych formacjach, bo wszystkie były potrzebne. Jeden jedyny kraj na świecie, będąc w okupacji bez przerwy, miał armię, miał wszystkie władze, miał szkolnictwo, nawet uniwersytety, robiono stopnie naukowe. A więc widzimy, że naród, który walczył od początku do końca, najbardziej okrutnie traktowany, na przykład w żadnym kraju za ratowanie Żyda, przetrzymywanie nie groziła kara śmierci. We Francji na przykład to była tylko pieniężna i to niewielka kara. Natomiast u nas rzeczywiście wiele osób, wiele rodzin poniosło śmierć. Nic więc dziwnego, że po wojnie, jak patrzono na ten wkład, jaki Polska złożyła, sześć milionów istnień ludzkich, na liczbę trzydziestu sześciu milionów, czyli ponad piętnaście procent.
Również zniszczenia materialne, największe na świecie. W tej sytuacji taki koniec wojny dla jednych był radością, ale dla drugich, gdy widzieli, że przedstawiciele najwyższych władz zostali wyznaczeni przez Stalina, którzy z polskością niewiele albo nic nie mają wspólnego. Zaczęły się aresztowania, nawet po złożeniu broni. Zaczęły się przesłuchania, słynny na przykład proces w Moskwie. Zaczęły się wywózki na wschód.